Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Przygotowałem dla was porcję newsów z gry World of Tanks. Zacznijmy. Do supertestu wszedł nowy pojazd z linii amerykańskich średniaków, Astron Rex 105 mm. Jest to pojazd premium 8 poziomu z pięciopociskowym magazynkiem. Po statystykach zaprezentowanych przez Wargaming nie sądzę, aby zdobył wielu zwolenników, szczerze powiedziawszy. A dlaczego? 4,5 sekundy pomiędzy pociskami nie wygląda zachęcająco. Penetracji to ma 185 na podstawce, a na goldzie 250, więc zarabiać to nie będzie. Bo żeby cokolwiek na nim ugrać, trzeba będzie jeździć full gold, więc po co takie coś? Moim zdaniem jest to taka zapchaj dziura, dodają go, żeby był. Kolejna rzecz, jaka jest testowana w superteście, to nowa mapa, Port Wschodni. Ładnie to wszystko wygląda. Pod filmem podaję link, gdzie możecie obejrzeć sobie wszystkie zdjęcia. Wraz z rebalansem pocisków HE, nerfem kołowców i buffem niektórych pojazdów, czyli z aktualizacją 1.13, do gry wejdzie kolejna przepustka bitewna. Pojazdami wyróżnionymi mają być AMX 50B, CS-63 oraz Badger. Oprócz progresywnych stylów 3D na te pojazdy, mamy do zdobycia również ulepszony cichy układ wydechowy. Od 21 do 24 maja będziecie mieć okazję wypełniać misję rozwałki treningowej, a w nich do zgarnięcia boosty do załogi, zestawy naprawcze oraz mechanizm dosyłający, dostępny tylko w bitwach losowych. Również od 21 maja rozpoczął się maraton na KPZ 07RH. Szykujcie tabletki uspokajające oraz napoje energetyczne. Przed nami wiele dni wkurzenia się i rzucania mięsem na prawo i lewo. Powodzenia życzę. Ja na tę chwilę dziękuję Wam za uwagę. Miłego dnia. Cześć.